Mija trzydzieści lat od utworzenia we Wschowie Zawodowej Straży Pożarnej. Zawodową Straż Pożarną we Wschowie powołano czternastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku zarządzeniem ówczesnego wojewody leszczyńskiego. dwudziestego drugiego czerwca tego samego roku komendant Zawodowej Straży Pożarnej we Wschowie otrzymał do zaadoptowania budynki po byłym Państwowym Ośrodku Maszynowym na ulicy Kazimierza Wielkiego sześć. Prace remontowe trwały kolejne trzy lata. Uroczystego otwarcia nowo wybudowanych i wyremontowanych obiektów dokonano w dniu szesnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Od zawsze Straż Pożarna kieruje się szczytnymi ideami służenia ludziom i niesienia pomocy poszkodowanym. Kontynuuje piękne tradycje i współtworzy nowoczesne oblicze polskiego pożarnictwa, podejmując nowe zadania ratownicze. Działania Zawodowej Straży Pożarnej wspierają koleżanki i koledzy z Ochotniczych Straży Pożarnych. Grono strażaków ochotników stanowią ludzie, którzy pracują w różnych zawodach, a jednocześnie pełnią społeczną służbę. Są oni odpowiednio przygotowani, dzięki czemu mogą udzielać skutecznej pomocy, zanim na miejscu zdarzenia pojawią się strażacy z Państwowej Straży Pożarnej. To ważne, ponieważ o efektywności działań ratowniczych w znaczącej mierze decyduje czas ich podjęcia.
Lubuski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim nadał wyższe stopnie służbowe w korpusie podoficerów: starszego ogniomistrza ogniomistrzowi Markowi Przezborowi, ogniomistrza młodszemu ogniomistrzowi Mirosławowi Łakomemu, młodszego ogniomistrza starszym sekcyjnym Szymonowi Gałce, Waldemarowi Rycerzowi, Przemysławowi Kurniczakowi, Wiesławowi Zygmanowskiemu, Leszkowi Wolniczakowi. Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej nadało złoty znak związku druhowi Janowi Rambolińskiemu. Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Lubuskiego w Zielonej Górze srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali ogniomistrz Artur Widman, ogniomistrz Mirosław Łakomy, młodszy ogniomistrz Arkadiusz Ciamulski, Elżbieta Kosińska, Paweł Suplicki, Sławomir Grycaj, Piotr Moskwa, Marcin Dederek, Dominik Fedyczkowski.
Zarząd Powiatu Wschowskiego troszczy się o to, abyście mogli sprawować swoją służbę w jak najlepszych warunkach, dlatego też postanowiliśmy ufundować w dniu dzisiejszym ten fantom ludzkiej głowy, który służy tym niezwykle trudnym, ciężkim ćwiczeniom, bo później tak naprawdę, kiedy już jesteście w trakcie akcji, to wykorzystujecie te umiejętności, które, których nauczyliście się podczas długoletnich ćwiczeń. I mam nadzieję, że ta, ten fantom będzie służył przez wiele, wiele lat i z kolejnymi latami będziemy Was wyposażać w coraz nowocześniejszy sprzęt. Tego Wam serdecznie życzę, bo od tego zależy powodzenie Waszych akcji i to, abyście mogli szczęśliwie powracać do domu z każdej akcji.
Jest mi niezmiernie miło, że właśnie wy, strażacy, oczywiście, kiedy potrzeba jest, każda jedna chwila, wy tego czasu nie marnujecie. Jeżeli usłyszycie głos syreny, jako ochotnicy, szybko zbieracie się do akcji, aby wyjechać, by pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują.
Jest za co dziękować. Tutaj w licznych przemówieniach przewijało się, przewijały się słowa o tym, że na strażaków można zawsze liczyć. To są fakty. Strażacy dwadzieścia cztery godziny na dobę i trzysta sześćdziesiąt pięć lub trzysta sześćdziesiąt sześć dni w roku są na służbie. Za to Wam serdecznie dziękujemy. Święto Strażackie to jest również okazja, aby podziękować tym, dzięki którym również strażacy mogą tak dobrze służyć. Więc z tego miejsca bardzo dziękuję starostwu powiatowemu we Wschowie, na ręce pana starosty, panu burmistrzowi Krzysztofowi Grabce, gminie Wschowa, panu Krzysztofowi Gruszeckiemu, gmina Sława, panu, panu druhowi Janowi Wardeckiemu, gmina Szlichtyngowa. To są miejsca, to są osoby, które wspierają i można powiedzieć, bez finansowania i pomocy trudno byłoby tak profesjonalnie działać.